W tym odcinku przyjrzymy się 10 najbardziej intrygującym zgubom w historii sztuki. Każdy z tych dzieł to nie tylko artystyczny skarb, są warte naprawdę duże pieniądze. Ich losy fascynują zarówno historyków, jak i miłośników tajemnic. Usłyszycie m.in. o portrecie wartym 100 milionów dolarów, legendarnym przedmiocie opisanym w Biblii i nie tylko. Zaczynamy. Jan van Eyck, Sędziowie Sprawiedliwi. Jan van Eyck był jednym z pierwszych europejskich malarzy, którzy wykorzystali technikę olejną. Jednym z jego najsłynniejszych dzieł był tzw. Ołtarz Gandawski. To monumentalne dzieło składa się z 12 paneli, które razem tworzą spójną i symboliczną wizję zbawienia. Obecnie ołtarz znajduje się w katedrze świętego Bawona w Gandawie. Jest tylko pewien problem. Dolna lewa tablica, tzw. Sędziowie Sprawiedliwi, została skradziona z katedry w 1934 roku. Zastąpiono ją kopią wykonaną w 1945 przez innego artystę. Ale gdzie podział się oryginał? Istnieje na ten temat kilka teorii. Niektórzy uważają, że został ukryty gdzieś w Gandawie i wciąż czeka na odkrycie. Ostatnio mówiono na przykład, że może znajdować się pod jednym z miejskich placów. Bardziej pesymistyczna wersja jest taka, że został zniszczony podczas wojny lub trafił do jakiejś prywatnej kolekcji. Tutaj warto jeszcze wspomnieć, że czasem ołtarz ten nazywa się najczęściej kradzionym dziełem świata. Swego czasu zabrał go Napoleon, a w trakcie II wojny światowej zrobili to Niemcy. Niektórzy mimo wszystko nie tracą nadziei, że uda się odnaleźć brakujący fragment. Rembrandt. Burza na Jeziorze Galilejskim. To jedna z najbardziej zuchwałych kradzieży w całym odcinku. Dzieło to było częścią kolekcji Gardner Museum w Bostonie. W nocy z 18 na 19 marca 1990 dwóch mężczyzn przebranych za policjantów dostało się do muzeum, twierdząc, że odpowiadają na zgłoszenie o zakłóceniu porządku. Strażnicy, zdezorientowani sytuacją, wpuścili ich do środka, po czym zostali obezwładnieni, zakneblowani i zakuci w kajdanki w piwnicy. Złodzieje wycięli z ram aż 13 dzieł, w tym Burzę na Jeziorze Galilejskim Rembrandta, ale też słynny koncert Johannesa Vermeera, jedno z zaledwie 30 kilku istniejących dzieł artysty. Brutalne obchodzenie się z obrazami wskazywało na to, że złodzieje raczej nie byli profesjonalistami. Co więcej, zarabowane dzieła nigdy nie zostały wystawione na sprzedaż, co sugeruje, że kradzież mogła być zlecona przez prywatnego kolekcjonera. Sprawa jest wciąż nierozwiązana. Skradzione obrazy wycenia się na łącznie $500 000. Do dziś w muzeum stoją puste ramy, które mają przypominać o tych wydarzeniach. Śledczy nie tracą jednak nadziei. Niedawno media informowały, że służby wciąż dostają telefony, które mogą pomóc w namierzeniu obrazów. Na przykład od pośredników, którzy widzieli podobne dzieła w pokazywanych nieruchomościach. Lucian Freud. Portret Francisa Bacona.
Lucian Freud był wnukiem słynnego psychoanalityka Zygmunta Freuda. Jeden z jego obrazów, portret malarza Francisa Bacona, zaginął w 1988 roku podczas wystawy w Berlinie. Portret był jednym z kluczowych dzieł w kolekcji, a kradzież miała miejsce w niewyjaśnionych okolicznościach. Najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest to, że obraz został skradziony przez odwiedzającego muzeum, który dyskretnie wyniósł dzieło w ciągu dnia, chowając je w torbie lub pod ubraniem. Portret był niewielkich rozmiarów, co mogło ułatwić kradzież. Szybko ustalono nagrodę za pomoc w odnalezieniu dzieła. Wynosiła wówczas 300 tysięcy niemieckich marek. Freud stworzył nawet specjalny obraz w stylu Wanted, stylizowany na plakat dotyczący poszukiwanego przestępcy. Niestety, pomimo upływu kilkudziesięciu lat, sprawa wciąż pozostaje nierozwiązana. Rafael. Portret młodzieńca. Uznawany jest za jedno z najsłynniejszych dzieł skradzionych z Polski w trakcie II wojny światowej. W 1939 roku Niemcy ukradli portret młodzieńca z kolekcji Czartoryskich w Krakowie. Stamtąd miał trafić do rezydencji Hitlera w Berlinie. Później, jeszcze w trakcie okupacji, miał znajdować się na Wawelu. Niestety w 1945 roku ślad po nim zaginął. Przez lata był numerem 1 na liście najbardziej poszukiwanych obrazów z polskich zbiorów. Istnieje wiele teorii na temat tego, co się z nim stało. Niektórzy twierdzą, że mógł trafić w ręce niemieckich kolekcjonerów, którzy zamierzali go sprzedać na czarnym rynku. Inni uważali, że został przewieziony do Rosji. W 2012 profesor Wojciech Kowalski na antenie TOK FM powiedział, że dzieło nie jest zniszczone i gdzieś na świecie czeka w bankowym sejfie na odzyskanie. Media zareagowały na to bardzo optymistycznie, na tyle, że trzeba było napisać sprostowanie, że nie wiadomo dokładnie, gdzie może znajdować się ten sejf. Bursztynowa Komnata. Trudno o bardziej ikoniczne zaginione dzieło. Bursztynowa Komnata została stworzona na początku XVIII wieku przez gdańskich mistrzów. Zamówił ją Fryderyk I, król Prus. Została jednak podarowana carowi Rosji i trafiła do pałacu w Carskim Siole, nieopodal Petersburga. Czym była? Najprościej mówiąc, to kompletny wystrój pomieszczenia. Złote zdobienia, lustra i bursztynowe płyty sprawiały, że niektórzy okrzyknęli ją ósmym cudem świata. Podczas II wojny światowej Niemcy przejęli pałac, zrabowali liczne skarby, a komnatę przenieśli do Królewca. Jej dalsze losy są jednak do dziś owiane tajemnicą. Niektórzy mówią, że mogła zostać zniszczona w trakcie alianckich nalotów. Inni uważają, że udało się ją wywieźć i gdzieś ukryć. Szacuje się, że dziś warta by była 500 milionów dolarów. Do dziś ostały się jedynie jej niewielkie elementy.
m.in. komoda i mozaika. Niektórzy uważają, że pozostałe mogą znajdować się w legendarnym Złotym Pociągu. To jednak tylko domysły i spekulacje, poszukiwania trwają dalej. Szkatuła Królewska. Ten niezwykle cenny zbiór skarbów z historii Polski znajdował się w specjalnej, bogato zdobionej skrzyni wykonanej dla Izabeli Czartoryskiej. W środku przechowywano dziesiątki pamiątek po królach Polski, m.in. krzyż Zygmunta Starego, trzy pierścienie Władysława IV czy zegarek Stanisława Leszczyńskiego. Przez długi czas szkatuła znajdowała się w świątyni Sybilli w Puławach, a po upadku powstania listopadowego trafiła do hotelu Lambert w Paryżu, miejsca niezwykle ważnego dla polskiej emigracji w trakcie rozbiorów. Pod koniec XIX wieku szkatuła powróciła do Polski. Nie była jednak wystawiona na widok publiczny. Na kilka miesięcy przed wybuchem wojny zamurowano ją w piwnicy pałacu w Sieniawie. To jednak nie uchroniło jej przed zaginięciem. Tak jak wiele skarbów z naszej listy, Niemcy zarabowali ją w trakcie II wojny światowej. Ślad po niej zaginął. Pablo Picasso, Gołąb z zielonym groszkiem. Obraz ten zaginął w 2010 roku w Paryżu podczas brawurowej kradzieży z Muzeum Sztuki Współczesnej. Złodziej ukradł wówczas 5 obrazów o wartości około 109 milionów euro. Śledztwo szybko doprowadziło do jego aresztowania, a on przyznał się do kradzieży. Jednak wtedy sprawa przybrała nieoczekiwany obrót. Złodziej zeznał, że w panice zniszczył obrazy, wyrzucając je na śmietnik. Choć wersja o zniszczeniu gołębia z zielonym groszkiem wydaje się prawdopodobna, nie wszyscy w nią wierzą i liczą na to, że obraz uda się jeszcze odnaleźć. W 2017 roku media informowały, że złodziej został skazany na 8 lat więzienia. Arka Przymierza. Wydaje się, że jest to najbardziej poszukiwany artefakt w historii ludzkości. Opisana w Biblii Arka Przymierza była skrzynią, w której znajdowały się tablice zawierające 10 przykazań. Wierzono, że ma nadprzyrodzoną moc. Początkowo miała wędrować z Izraelitami, żeby ostatecznie trafić do specjalnego miejsca w świątyni Salomona. Pokój ten był nazywany Świętym Świętych i nikt poza arcykapłanem nie miał do niego wstępu. Jednak gdy w VI wieku przed naszą erą Babilończycy najechali Jerozolimę, świątynia została spalona, a arka zaginęła. Od tej pory pojawiały się liczne teorie na jej temat. Jedna z nich głosi, że arka została ewakuowana i dziś przetrzymywana jest w Etiopii, w kościele Matki Bożej z Syjonu w Aksum. Sceptycy twierdzą, że to wyłącznie średniowieczna kopia. I to już wszystko na dziś. Znacie jeszcze jakieś inne zaginione dzieła sztuki? Macie jakieś własne teorie na ich temat? Dajcie znać w komentarzach. Sprawdźcie poprzednie odcinki i widzimy się niedługo. Cześć!